Nauczanie domowe. Poniedziałek, siedemnasty tydzień zwykły. Księga Powtórzonego Prawa, rozdział trzydziesty drugi, wersety od osiemnastego do dwudziestego pierwszego. Tytuł: Zapominasz o Bogu. Gardzisz skałą, co ciebie zrodziła. Zapominasz o Bogu, który dał ci życie. Zobaczył to Pan i wzgardził, oburzony na własnych synów i córki. I rzekł: odwrócę od nich oblicze, zobaczę ich koniec, gdyż są narodem niestałym, dziećmi, których nie ma wierności. Mnie do zazdrości pobudzili tym, co wcale nie jest Bogiem. Rozjączyli mnie swymi czczymi bożkami i ja ich do zazdrości pobudzę nieludem. Rozjączę ich narodem pozbawionym rozsądku.
W tym fragmencie Księgi Powtórzonego Prawa zauważamy wyrzut. Zapominasz o Bogu, który dał ci życie. Co to znaczy, że zapominamy o Bogu? Można by wyróżnić takie trzy wymiary zapomnienia. Po pierwsze, przestajesz myśleć o Bogu. Nie myślisz o Bogu oznacza myślisz o innych sprawach. Myślisz o innych rzeczach, myślisz o innych wydarzeniach czy o osobach. Samo myślenie o innych rzeczach, osobach nie jest niczym złym. Nie ma w tym nic niewłaściwego. Ale w momencie, kiedy przestajesz myśleć o Bogu, w tym nawale spraw, sytuacji, okoliczności, spotkań, to zaczyna się dziać coś niedobrego. Można by powiedzieć, ta konkurencja między Bogiem i tym światem dokonuje się w myślach. Coraz więcej myślisz o świecie, coraz mniej myślisz o Bogu. I to jest pierwszy rodzaj zapomnienia. Tak można by powiedzieć, to jest taki najpłytszy sposób, w którym zapominasz. Nie masz myśli o Bogu. Masz myśli o wszystkim innym, ale nie o Nim. Albo ich jest coraz mniej. Po drugie, nie tylko przestajesz myśleć o Bogu, ale przestajesz myśleć po Bożemu. Jesteś stworzony przez Boga i jesteś przeznaczony do tego, żeby myśleć tak jak On. Jeśli przestajesz myśleć tak jak Bóg, zaczynasz myśleć jak ten świat, nie daj Boże, jak szatan, to zaczyna się poważny kłopot, bo zaczynasz myśleć nie po Bożemu.
Zatem pewne rzeczy zaczynają inaczej wyglądać w twoim umyśle, inaczej wyglądać w twojej wyobraźni, inaczej się kształtować, ponieważ tracisz Boże myślenie. I trzeci element to przestajesz współpracować z Bogiem. I to jest najgłębsze, największe zapomnienie o Bogu. Kiedy ty już nic nie robisz, żeby spełnić, żeby zrealizować Bożą wolę. Ciebie to nie interesuje. I to by był straszny dramat, gdyby człowiek nie współpracował. Przestał w ogóle chcieć realizacji Bożych zamiarów na ziemi. Jaki jest pozytywny wymiar tej skargi? Ponieważ Bóg dał ci życie, to po pierwsze, myśląc o Bogu, nosisz w sobie wdzięczność. To myślenie o Bogu oznacza, że ja wiem, że moje życie, moja rodzina, moi bliscy, moja praca, moja modlitwa, mój wypoczynek, wszystko jest darem Boga. I myśląc o Nim, myślę z wdzięcznością. Po drugie, myśleć po Bożemu oznacza przyjmować zasady. W tym kontekście, o którym tutaj mowa, w kontekście otrzymania życia, bo w tym wymiarze tekst mówi o pamiętaniu czy niepamiętaniu o Panu Bogu. W kontekście otrzymania życia Boże zasady brzmią: nie wolno odebrać życia. Życie jest święte. Ja mam być jak Bóg, miłośnikiem życia, płciowości, płodności. To wspaniałe, że mogę w tym uczestniczyć, że mogłem to otrzymać, mogłem to przyjąć, mogę tych darów używać. Bóg wymyślił seks i chce, żeby przestrzegano czegoś, co jest myślą architekta, konstruktora, twórcy, czyli Boga, w tym też wymiarze. Otrzymałeś życie. Przyjmując Boże zasady, to życie czynisz też przenikniętym tymi zasadami. I po trzecie, angażuję się. Współpracuję z Bogiem. Nie zapominam o Bogu, zatem ja chcę czynić tak jak Bóg. Ja chcę patrzeć, co robi Bóg i robić to wszystko, co się Bogu podoba.
Zaangażowanie oznacza bardzo konkretne kroki. Przezwyciężanie bierności. Nie godzi się, żebym ja nie był zaangażowany. To jest nieporozumienie, że ja bym mógł mówić, niech inni coś zrobią dla Boga, z Bogiem, po Bożemu. I ja nie muszę tego robić. Pierwszym krokiem jest przełamanie bierności. Po drugie, ja chcę dobrych zmian w świecie. Ja chcę Bożych zmian. Ja chcę wprowadzać Królestwo Boże w te struktury, które istnieją. Ja działam tak, aby tego Królestwa było tutaj jak najwięcej, aby ono rzeczywiście panowało w naszym środowisku. I w końcu ostatni wymiar, o którym chcę powiedzieć, ja się dołączam do wspólnoty. Bóg tworzy wspólnotę. Bóg buduje wspólnotę. Bóg zamierzył wspólnotę. To jest Jego zamiar, to jest Jego myśl. Jeśli ja nie zapominam o Bogu, to znaczy ja się włączam do wspólnoty, bo On jest wspólnotą i On mnie wpycha do tej wspólnoty. On mnie pociąga do tej wspólnoty i mówi, masz tam być. To jest najlepsze rozwiązanie. Nie ma lepszego, bo to jest niebo. Jesteśmy we wspólnocie, która się kocha. To jest Boży zamiar. Jeśli mam naprawdę współpracować z Bogiem, który dał mi życie, to ja to życie spędzam we wspólnocie. Rozwijam we wspólnocie. Służę we wspólnocie. Jestem cząstką wspólnoty. Niech w tym myśleniu o Bogu, niech w tym myśleniu po Bożemu i niech w tym działaniu po Bożemu błogosławi On sam, Ojciec, Syn i Duch Święty.